I will follow you, follow you down.
Witam się z Wami serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządeczku. Kochane moje, jak wskazuję po tytule, zawsze to mówię, ale no co będę mówiła innego, jak wskazuję po tytule, będzie deneczko. I mam tu torbę zużyte produkty na bieżąco. Dziewczyny, znowu nie jest dużo tych produktów, no ale co zrobić? Co zrobić, jak mieszkamy w domu i cały czas się robi, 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 a nie cały czas tylko, no ale wiecie, pielęgnacja idzie cały czas do przodu, do przodu. Konkretnie już zużywam nawet na bieżąco mleczka takie nawilżające do twarzy, sera przeróżne, ale to wszystko będzie może w następnym deneczku. Więc może lecimy tak szybciutko od razu i lecąc może z takimi fajnymi rzeczami, lecimy od razu z trzema opakowaniami moich ulubionych tych kadzideł. Od razu mi się, powiem Wam, skojarzyły z... Powiem Wam, że od razu mi się skojarzyły z tymi perfumami arabskimi, ponieważ ostatnio mówiłam o nich właśnie na kanale, więc tak mi się skojarzyło i tutaj mamy trzy opakowania moich ulubionych, czyli drzewo sandałowe i Nag Champa. Ta Nag Champa to jest bardzo fajny taki słodko wyczuwające drzewo jakby sandałowe, wyczuwająca taki miodzik, coś takiego. Bardzo fajne są te kadzidła. Ja nie wiem, jakbyście miały normalnie możliwość zakupu w Polsce, to Wam mega je polecam, bo one są tak cudowne, ja je bardzo lubię, no po prostu bardzo. To są kadzidła. Dziewczyny, następne, co tu może u mnie być, jak zawsze w deneczku, leci po prostu płyn micelarny, ja je uwielbiam. Ostatnio właśnie tutaj u mnie w miasteczku ja je szukam i nigdzie nie mogę znaleźć takich dużych i w ogóle w dobrej cenie, powiem Wam, dziewczyny, ponieważ one tutaj kosztują, one mają pojemność 700 ml. Ja zawsze byłam przygotowana, ja zawsze nie byłam przygotowana, tylko ja zawsze kupowałam właśnie duże te płyny, a tutaj nigdzie nie mogę znaleźć i po prostu nie wiem, jak to będzie. No nic niby szczegółowego, no ale wiecie, cały czas się na bieżąco zużywa i jak później nie ma tego produktu, to jest ciężko, prawda? A moja cera się do niego przyzwyczaiła. Mamy dzisiaj, bo w ogóle powiem Wam, przepiękny taki słoneczny dzionek i dlatego mnie tutaj tak prześwietla, no ale to nieważne, dziewczyny, kogo by to interesowało, nie? Następną rzeczą mamy co? Oczywiście mój ulubiony, jak co miesiąc prawie już teraz zużywam, bo maluję często paznokcie odżywkami, jak to ja. Mój ulubiony z cienia Zmywacz do paznokci bez acetonu i jest bardzo fajny, powiem Wam, polecam Wam serdecznie z pompeczką. Ja lubię takie produkty, o, wygodne, bo fajnie się stosuje, no i bardzo dobrze zmywa paznokcie, nie ma w ogóle zero problemu. Kolejnym produktem mamy moją ulubioną z cień Shaving Gel Sensitive z aloesem piankę do golenia. Ja je tak lubię, dziewczyny, one nie mają, nie, w ogóle to nie jest drogi produkt, a ja wcześniej kupowałam z Gillette i tyle kasy przepłacałam. A to świetny produkt, bardzo ładnie pachnie. Muszę tak otworzyć, żeby mi się tutaj nie wylało. Bardzo ładny, delikatny zapach, no i z aloesem jak najbardziej na tak. Dajcie znać, czy kupujecie, bo z Lidla, bo to jest świetny i bardzo tani produkt, więc po co przepłacać za te z Gillette Woman, jak można mieć fajną alternatywę, tańszą. Następnym produktem Bionsen, mój ulubiony antyperspirant bez aluminium pod pachy. Ja, dziewczyny, też jak i takie w sprayu używam i stosuję teraz właśnie też antyperspiranty naturalne w kremach takich. I obydwa mi się fajnie sprawdzają, nawet te są, nawet bym powiedziała, lepsze, bo mają takie, są szybko takie, wiecie, do popsikania, nie musicie używać dłoni, wkładać w ten, wiecie, w te szklane słoiczki i wsmarowywać, ale no wszystko jest naturalne i też i bardzo zdrowe, dziewczyny, więc tak jak najbardziej, to jest bardziej takie higieniczne, ponieważ jest tutaj atomizer, więc bardzo szybko się fajnie używa, no polecam, bo po prostu świetne są te z Bionsena, a u Was można je zakupić, tylko nie wiem, czy w takim sprayu, czy nie macie w takim, nie wiem, widziałam w ogóle, mignęło mi w Hebe. W Hebe mi mignęły te z Bionsena i one są świetne, bo to są z wód termalnych japońskich, więc dziewczyny jak najbardziej polecajka leci u mnie już nie pierwszy miesiąc, nie pierwszy raz, tak powiem. Co ja tutaj jeszcze mam, dziewczyny? Kolejnym produktem, żeby mi się tutaj nie wylało nic. Nie, nie wylało mi się. Kolejnym produktem mamy Elseve L'Oreal Elvive. Pomyliłam się, bo chciałam powiedzieć Elseve. L'Oreal Elvive Hydro Hyaluronic z kwasem hialuronowym, odżywka do włosów. Bardzo fajna, bardzo ładny zapach. Jeszcze mam z tego szampon, już ostatnie resztki. Będę właśnie w następnym miesiącu zapewne będzie deneczko, bo ja kupuję zawsze takie duże te szampony, powiem Wam, dziewczyny, i tak długo mi się, właśnie różne kupuję szampony do włosów, ale jak właśnie kupuję takie duże, to na długo mi starczają i tak szybko nie ma tych denek. No wiecie, o co chodzi. Więc odżyweczka do włosów jak najbardziej na tak i te szampony z tej serii też są świetne, bardzo lubię. I właśnie mam jeszcze z tego wodę lamelarną, tak, wodę lamelarną.
I powiem Wam, że muszę ją zacząć stosować, bo leży w zapasach, a jeszcze jej ani razu nie użyłam. A ostatnio chyba Sylwia, pozdrawiam serdecznie, Sylwia wspominała o tej wodzie lamelarnej i ja jej mówiłam, że ją mam. Tak, mam, ale jeszcze jej nie używam. Nie wiem dlaczego, bo powiem Wam, że nie wiem jakby ona, chociaż muszę poczytać, jak się włosy farbuje w ogóle tak na jasny kolorek, czy ta woda nie ma żadnego wpływu, żeby ona nie przyciemniała włosów. Nie, ona chyba nie przyciemnia, ponieważ ona raczej je prostuje i wygładza. Więc tak, następny mój produkt ulubiony, dziewczyny, tym Was już nie zaskoczę, bo ja to po prostu aż jestem nudna z tego powodu. Jest to właśnie mgiełka do pościeli lawenda z rumiankiem. Uwielbiam je z Avonu, bardzo serdecznie Wam je polecam, bardzo fajna cena, na długo wystarczają, 100 ml i tak jak mówię, super jest. No bardzo je lubię, tak mi się dobrze w ogóle po nich śpi, jak odświeżam pościel, dzień w dzień psikam pościel. To wiecie, dziewczyny. Jak już lecimy z pościelą, to mam tutaj oto takie świetne opakowanie. Zobaczcie, jakie śliczne. Piękne jest to opakowanie. I mamy napisane mleko ryżowe i cherry blossom. Jest to japońska wiśnia z mleczkiem ryżowym. Mamy tutaj z kalendarza adwentowego, to jest opakowanie, pojemność, jaka dziewczyny? Żeby tu jeszcze było napisane, a 75 ml, to było takie małe opakowanie. Ale zapach, Boże, po prostu cudo, dziewczyny, cudowny. Tak jak i te wszystkie produkty z... Jeszcze tutaj tak wygrzebuję, ale nic nie ma. O Jezu, ja tak Wam polecam w ogóle bardzo. Ja bym nigdy nie powiedziała, że w ogóle z Ritualsa będzie płyn do prania. Zobaczcie, tutaj jest napisane. Płyn do prania. Ja to miałam ten produkt w kalendarzu adwentowym pierwszy raz, ale jestem mega zadowolona i wyprałam w nim ręczniki. Tak wszystkie piękne pachną, bo robiłam wczoraj pranie ręczników, cała suszarka zawalona. Jak i duże, do rąk, do mycia włosów, do twarzy. Przepięknie jeszcze wywiesiłam na dworze i tak fajnie mi przewiało. Jeden dzień i już pranko suchutkie, wszystko pięknie i bardzo ładny. Pięknie po nim w ogóle pachną właśnie ręczniki. Ja jestem bardzo ciekawa, ile w ogóle kosztuje stacjonarnie takie duże opakowanie tego, dziewczyny. Bardzo jestem ciekawa. Jeżeli szukacie czegoś takiego bardziej już ekskluzywnego, no to Rituals jak najbardziej polecam, bo naprawdę ręczniki dają po prostu piękny zapach. Następną rzeczą mamy co? Z Gosha. Z Gosha też bardzo fajne tusze, bardzo lubię, ja go dostałam od mojej mamy. Wiadomo, Gosh jest to firma duńska. Co Wam chcę jeszcze powiedzieć? Bardzo fajna była szczoteczka, jeżeli chodzi o użytkowanie. Ja bardzo lubię szczoteczki tylko i wyłącznie, dziewczyny, silikonowe. Bardzo ładne stosowanie, bardzo ładnie sięgała tutaj wszędzie, ładnie, bo jest fajnie wyprofilowana ta właśnie szczoteczka i świetny produkt. No już mi się skończył, suchy na maksa.
Więc polecam. Następną rzeczą mamy sielanka, hydrolat kwiatowy, czerwone maki. Świetny hydrolat, ja lubię bardzo hydrolaty do twarzy dziewczyny, do nawilżenia. Ja dzisiaj w ogóle powiem Wam tak, wygląda, jakbym miała makijaż, nie? Ale dziewczyny, wiecie, co ja mam nałożone? Ja Wam jeszcze tak szybko powiem. Na twarzy mam tylko pielęgnację nałożoną i mam takie coś a la Glow BB, ale to nie jest taki krem BB, tylko to jest takie, już resztkę produktu wykańczam właśnie, chcę też wykończyć jak najszybciej z Altika i nałożyłam właśnie sobie to, żeby tak wyrównać kolory twarzy, zrobiłam poliki bronzerem, różem i rozjaśniaczem i tak się prezentuje mój makijaż. No zobaczcie, leciutko, oddychająco, ja tak lubię. Ja tak lubię na co dzień po prostu leciutko być pomalowana, nie mocno, bo ja nie lubię, ale jeżeli przychodzi weekend, jakieś wyjście, to u mnie mocniejszy taki makijaż i oka, to ja też bardzo lubię. Następnym produktem, dziewczyny, bardzo Wam chcę serdecznie polecić kremy do twarzy z Tołpy. Jakie to jest cudo, powiem Wam, tutaj mam Urban Garden 30+, ja już powinnam mieć 40+, ale niestety miałam taki do wykorzystania 30+ i był świetny. Wiecie co, dziewczyny, tu jest napisane krem witalność z antyoksydantami, rozświetla i przywraca blask, nawilża i uelastycznia. I tu mamy na dzień, skóra wrażliwa, odwodniona, zmęczona, pierwsze zmarszczki. Bardzo Wam serdecznie polecam, jest to bardzo fajny, taki można powiedzieć nawet z wysokiej półki krem ekskluzywny, nie zapycha, nie jest za tłusty, bardzo ładnie się wchłania i bardzo fajnie, powiem Wam, no zobaczcie, to jest taki ala, taki kolorek, taki jakby, to wygląda w ogóle, zaraz Wam wycisnę, no tak, wycisnę, chciałabym Wam wycisnąć. To jest taki kolor brunatny, coś takiego, on nie jest typowo biały, ale jest tak świetny, dziewczyny, taki leciutki w ogóle, ja Wam tak polecam do skóry wrażliwej, naczynkowej. Ja mam wrażliwą naczynkową i ja sobie muszę kupić te kremy właśnie 40+, nawet chociaż ten bym jeszcze raz kupiła. Nie wiem, czy on ma SPF, wiecie, ale nie jestem pewna, nie wiem. Nasz krem jest wsparciem dla skóry w mieście, patrzcie dziewczyny, gdzie zanieczyszczone środowisko, styl i tempo życia mogą być zagrożeniem dla jej dobrego wyglądu. Oczywiście. Sposób użycia, nanieść krem, no nie będę tego czytała, ale to jest napisane na twarz, szyję. No i co? I stosujemy rano, ale powiem Wam, nie wiem, czy tutaj jest SPF, ale bardzo fajne są te kremy z Tołpy. Ja na pewno kupię, bo są lekkie i przede wszystkim bardzo pięknie w ogóle, tak jak mówiłam, nawilżają i skóra jest świetna, nie zapychają w ogóle. Następnym produktem, co może być, dziewczyny?
Olejek, tak, butla szklana, 236 ml. Tutaj mamy olejek do ciała, cena 8 euro, ja go kupiłam w TK-u. Ja bardzo lubię, dziewczyny, olejki, na pewno już wiecie. Bardzo fajny taki ostrawy jakby zapach, ponieważ to jest w ogóle, zawiera różne olejki. Jest też tutaj olejek z lawendy, on daje taki ostrawy, fajny zapach. Ale ja lubię, właśnie tu jest napisane Witch Essential z olejków właśnie esencjalnych i bardzo fajna formuła, bardzo fajnie. Ja zawsze, wiecie, jak używam olejki już od lat i widzę, że ta skóra jest wtedy fajnie napięta na nogach czy na udach. Tylko trzeba długo stosować, dziewczyny. Ja olejki w ogóle do ciała to używam już chyba z 10 lat, więc widzę efekty, no tak muszę powiedzieć. Dziewczyny, ja używam tak, jak się wykąpię po prysznicu, biorę olejek od razu w wannie, jak jestem, czy pod prysznicem, biorę ten olejek, rozsmarowuję ręce i wsmarowuję w calutkie ciało. Czekam chwileczkę i później się lekko wycieram ręcznikiem, no i to jest taki mój rytuał, więc uwielbiam od razu po kąpieli zarzucić sobie olejek na mokrą taką skórę. I ostatnim już produktem, nie było dużo tych produktów, no ale troszeczkę było. Ostatnim produktem są to bardzo fajne z Moschino perfumy, bardzo fajny, świeży, taki lodowy, aż bym powiedziała, zapach, bardzo świetny na wiosnę, lato, taki bardzo mega odświeżający. Jest napisane Moschino Fresh Couture, nie wiem jak to się czyta, Couture, nie wiem, nie będę tutaj gadała, ale dziewczyny, świetny zapach, ja go dostałam w prezencie, 50 ml butelka, no i fajna, bo wygląda, powiem Wam, jak odświeżacz, nie odświeżacz, tylko albo te płyny antybakteryjne takie, wiecie, do powierzchni, do blatów, albo jak spray do szyb. No ja od razu z tym skojarzyłam, bardzo fajny. Więc to na tyle, dziewczyny. Będę kończyć, bo muszę lecieć robić obiad. Mam nadzieję, że miło spędziłyście czas. Dajcie znać, co myślicie o tych produktach, czy się skusicie na jakiś produkt. No ja Wam mega bardzo polecam stołpy i dajcie znać, czy u Was się dobrze sprawdzają, bo tak jak mówię, skóra wrażliwa, odwodniona, naczynkowa to są świetne w ogóle kremy, bo sama przetestowałam i widzę, jak się zachowuje skóra. No i dajcie znać, czy znacie ten płyn do prania z Ritualsa, bo też jest bardzo fajny, ale zapach to jest, dziewczyny, powiem Wam, no po prostu bardzo ekskluzywny, no czad. Więc to na tyle. Mam nadzieję, że właśnie miło spędziłyście tę chwilę. Zapraszam do kciukowania, komentowania. Dziewczyny, dziękuję za to, że jesteście, że przychodzicie i trzymajcie się do następnego denka. Pa!